Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Dziś będziemy sprawdzać najważniejsze wydarzenie w listopadzie dla poszczególnych znaków. Najpierw zaczniemy od osób spod znaku Raka. Jakie będzie najważniejsze wydarzenie w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dla osób spod znaku Raka? Najważniejsze wydarzenie w listopadzie dla osób spod znaku Raka. Czego mogą się spodziewać osoby spod znaku Raka w listopadzie? No tutaj karty mówią o jakimś takim błędnym założeniu, jeżeli chodzi o pewną kobietę. O pewną kobietę, która jest bliska waszemu sercu. To może być ktoś z rodziny, to może być wasza jakaś koleżanka, partnerka. Wam może się wydawać, że w pewien sposób, nie wiem, ta kobieta was ogranicza, bądź też ona ma jakiś taki na was właśnie bardzo ograniczający wpływ. Możecie błędnie odbierać postawę tej osoby, zachowanie tej osoby. W każdym razie tutaj karty mówią o tym, że jeżeli chodzi o tą kobietę, to tutaj ewidentnie jest jakieś wasze błędne założenie, błędna ocena sytuacji, która może powodować właśnie u was jakieś blokady, jakąś niemożność wyjścia ze swojej strefy komfortu powodowanej właśnie przez tę kobietę. Tak więc jeżeli chodzi o osoby spod znaku Raka, to tutaj, kochani, uważajcie na taką szybką ocenę danej osoby, z tego względu, że później możecie na przykład żałować, że kogoś oceniliście w ten czy też inny sposób. To teraz sprawdzimy lwy. Zobaczymy, co tutaj osób spod znaku lwa. Najważniejsze wydarzenie w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dla osób spod znaku lwa. Najważniejsze wydarzenie w listopadzie dla osób spod znaku lwa. Najważniejsze wydarzenie w listopadzie dla osób spod znaku lwa.
No tutaj karty pokazują jakieś kwestie rodzinne. Coś Was przerośnie, a być może sytuacja w domu, być może, nie wiem, narodziny jakiegoś dziecka, czegoś będzie za dużo. To mogą być właśnie jakieś sprawy związane z dziećmi. W każdym razie, jeżeli chodzi o osobę spod znaku lwa, no tutaj karty pokazują, że Wy czemuś po prostu nie podołacie. A być może będziecie chcieli, nie wiem, pomóc jakiejś kobiecie, komuś z rodziny, może bardziej zechcecie się zaangażować właśnie w te sprawy rodzinne, ale tutaj niestety karty pokazują, że to będzie za dużo dla Was. Tutaj karty mówią o tym, że być może też powrócą jakieś dawne, niezałatwione sprawy, bądź też powrócą jakieś osoby, które też właśnie będą miały taki wpływ, że czegoś po prostu w listopadzie będzie u Was za dużo. Teraz sprawdzimy Pannę. Zobaczymy, co tutaj u osób spod znaku Panny. Najważniejsze wydarzenie w listopadzie dla osób spod znaku Panny. Najważniejsze wydarzenie w listopadzie dla osób spod znaku Panny. Najważniejsze wydarzenie w listopadzie dla osób spod znaku Panny. No tutaj karty pokazują jakieś kwestie prawdopodobnie powiązane z Waszą pracą. Być może schematy, to co jak cały czas działacie, jak się zachowujecie, jakieś reguły sprawiają, że czujecie pewną ciężkość. Być może akurat w listopadzie będziecie chcieli wyjść poza jakąś taką właśnie utartą ścieżkę Waszego działania i to spowoduje, że będziecie mieli jeszcze więcej pracy. Tak więc tutaj, jeżeli chodzi o osoby spod znaku Panny, mam wrażenie, że karty podpowiadają, że jeżeli będziecie postępować cały czas jak dotychczas, będziecie trzymać się swoich jakichś takich zasad bądź też reguł, to będzie Wam sprawiało jakąś ciężkość. Będziecie mieć, że tak powiem, wszystkiego już za dużo i to przyczyni się do tego, że spowoduje, że będziecie mieli jeszcze więcej pracy niż zakładaliście. Tak więc tutaj u osób spod znaku Panny może warto właśnie wyjść poza jakieś takie swoje schematy, reguły, bo to, jak działacie cały czas, właśnie powoduje Waszą aktualną sytuację.
Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o czytanie dla tych trzech znaków. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu i zapraszam na inne. Pa, pa!